Witam Państwa w kolejnym odcinku. Na początku chciałem Was poprosić o lajki oraz suby, bo tylko dzięki Wam ten kanał się rozwija. Dzisiaj przedstawię Wam bardzo kontrowersyjne auto, jakim jest nowe BMW M5 G90, czyli sedan, oraz G99, czyli Touring. Touring powraca po ponad 14 latach. Ostatnim Touringiem było M5 E61. Dobrze, jeśli chodzi o silnik, to znowu mamy tutaj 4.4 pod maską, jednak jest to nowy silnik S68B44, znany z modeli takich jak XM Red Label czy nowych X6 60 M60i czy X5 60i oraz seriach 7 G70 sprzedawanych w USA, bo tam jest dostępna wersja właśnie S68, w Europie w ogóle nie ma tej wersji silnikowej. Auto posiada też silnik elektryczny o mocy prawie 200 koni oraz 300 Nm. Łączna moc tego napędu w nowym BMW M5 wynosi 727 koni oraz 1000 Nm. Skrzynia to jest ta sama skrzynia ZF-u, Steptronic 8-stopniowa, która była w poprzedniej M5 F90. Auto do setki rozpędza się w 3,5 sekundy. Tak, jest to gorszy czas niż poprzednia generacja, z uwagi na to, że auto ze wszystkimi płynami waży ponad 2,5 tony, więc waga jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Auto waży więcej niż na przykład BMW X6 M. Co ciekawe, auto posiada też oczywiście X-Drive, odłączany X-Drive, gdzie jest dostępny tylko napędu na tył, inny serwotronik, już bardziej zaawansowany. Auto też posiada w wersji europejskiej filtry GP, więc w serii jest naprawdę bardzo, bardzo ciche. Auto waży ponad 600 kg względem M5 CS, czyli odchudzanej M5 poprzedniej generacji. Na razie mamy właśnie dostępną tylko zwykłą wersję. Jestem ciekaw, ile będzie miała mocy wersja Competition i w przyszłości CS. Co ciekawe, auto ma więcej mocy na papierze, przepraszam, ma więcej mocy w rzeczywistości niż podaje producent. Często wyniki oscylują w granicach 1040 Nm oraz 740 koni, więc naprawdę auto moc imponuje, tylko niestety przez to, że ma taką wysoką masę do setki jest po prostu wolniejsze niż poprzedniczka, chociaż jestem ciekawy, jak wyglądają wyniki 100-200, bo mi się wydaje, że tutaj M5 może pokazać swoje atuty z tym ogromnym momentem obrotowym. Auto też może jeździć na samym silniku elektrycznym. Chyba tam jest zasięg około nawet 60 czy 70 km właśnie na tym samym elektryku oraz ma inteligentny system odzyskiwania energii. Dobrze, dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że ten krótki materiał o nowej M5 się Wam podobał. Ja uważam, że to auto stylistycznie jest dosyć mocno kontrowersyjne, ale jak patrzę na nie, Coraz dłużej na jego zdjęcia, to auto mi się coraz bardziej podoba. Na koniec filmik, w którym pokażę Wam, że ten samochód po przerobieniu wydechu naprawdę bardzo fajnie brzmi. Przypomina mi dźwięk starych V8 BMW, to znaczy starszych silników N63. Dobrze, dziękuję Państwu za uwagę. Oto filmik.